Zadanie trzydzieste drugie. Dane dwa okręgi o środkach B i C są styczne zewnętrznie i jednocześnie są styczne wewnętrznie do okręgu o środku w punkcie A. Wiedząc, że B C jest równe A C oraz promień okręgu o środku C ma długość trzy, oblicz długość odcinka A B. No dobra, narysujmy to sobie. Pokreślmy trochę ten rysunek, co by nie był za ładny. Yy, mamy tak, mamy podane, że B C jest takie samo jak A C. B C jest tu, a A C jest tu. One są takie same. Yy, oraz promień okręgu o środku C ma długość trzy. Yy, w takim razie o środku C ma trzy, to trzy jest tu i trzy jest tu. Oblicz długość odcinka A B, a A B jest tu. Hop. Dobra. Mamy trój-, trójkącik, szukamy A B. To, co warto zauważyć, można by było to sobie poprzedłużać z tego A do punktu styczności i zrobić sobie tu punkt E, a tutaj też sobie przedłużyć i zrobić sobie punkt D. I warto zauważyć, że przecież A D jest równe A E. No bo to jest promień tego pierwszego. A zatem mamy opisane sobie te trójki. Tutaj można zauważyć, jeżeli oznaczymy sobie R, po prostu R-ką, ten odcinek tu, to okaże się, że nagle ta R-ka będzie również tu. Z tego względu, że zobaczcie, yy, mamy A C, które jest równe B C przecież. A C jest równe B C. A B C to jest trzy plus R, a tutaj już mamy trójkę, więc tu musi być R. W takim razie ta R będzie również tu i również tu. Z tego wynika, że nasze A D, które tam sobie napisaliśmy wcześniej, to będzie co? sześć, bo dwa razy trzy tutaj, plus to R. Analogicznie A E to będzie nasza R K, ale plus A B, którego szukamy. No bo jak wpiszę sobie, że to będzie dwa R, no to ten mały tutaj, ta końcówka nam się tutaj troszkę zagubi, a tego byśmy nie chcieli. Więc mamy R plus A B. A wiemy, że A D i A E są równe. W takim razie sześć plus R jest równe R plus A B. W takim razie po przeniesieniu R wychodzi na to, że sześć jest równe A B, czyli mówiąc po polsku A B jest równe sześć. No i w sumie obliczyliśmy to, co mieliśmy zrobić.